Alleluja. Usiądźcie na chwilę. Moi kochani bracia i siostry, drodzy bracia jubilaci, tak jak powiedział ksiądz proboszcz, ksiądz Jacek na początku, pierwszą intencją, którą dzisiaj mamy w sercu, to jest dziękczynienie. Dziękczynienie Panu Bogu przede wszystkim za wasze istnienie. Za istnienie, które było przed waszym narodzeniem i przed waszym poczęciem. Za istnienie, o którym mówi piękny psalm osiemdziesiąty siódmy, że wszystkie nasze źródła są w Tobie. Tam jest absolutny początek wszystkiego, co dokonuje się w naszym życiu, czyli w sercu Boga. To także do nas odnoszą się te słowa, które słyszał młody Jeremiasz. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. To także do nas dotyczą, nas dotyczą te słowa, które mówi psalmista w przejmującym psalmie sto trzydziestym pierwszym. Ty utkałeś mnie w głębi łona mej matki. Papież Jan Paweł drugi, jak pamiętamy, kiedy był w Wadowicach, mówi, tu się wszystko zaczęło, każdy ma swoje Wadowice, swoje miejsce na ziemi, w którym się wszystko zaczęło, ale przed tymi Wadowicami, przed Katowicami i każdym innym miejscem jest to wspólne, to jest właśnie miejsce w sercu Boga. Dziękujemy więc za tamten początek. Dziękujemy za tę chwilę, kiedy ta rzeka naszego istnienia jakby wyłoniła się spod ziemi i pojawiła się na zewnątrz, czyli za dzień waszego poczęcia i narodzenia i za te wszystkie dni, które minęły od tamtej chwili aż do dzisiaj. Czasem ta rzeka przypominała rwący Dunajec gdzieś pod Krościenkiem, czasem przy, przypominała leniwą Narew gdzieś pod Łomżą. Ale to jest ciągle ta sama rzeka. Zmienia swoje tempo, zmienia okoliczności, w których przepływa, krajobraz, ale to jest ciągle ta sama rzeka. Dziękujemy Panu Bogu także za ten moment w tej rzece, który wydarzył się wtedy, gdy odkryliście swoje powołanie do życia w kapłaństwie i za ten moment sprzed trzydziestu lat, piętnastego maja, kiedy przyjęliście święcenia, a także za te wszystkie momenty od tamtej chwili aż do dzisiaj.
Dziękujemy też Panu Bogu już dzisiaj, uprzedzająco za ujście tej wielkiej rzeki, które też jest znane. Ujście, którym jest wieczność Boga. Wyłoniliśmy się i wracamy w to samo miejsce. Święty Ireneusz powiedział kiedyś, Bóg stworzył Adama, ponieważ go kochał i pragnął podarować mu życie wieczne, nie mając z tego powodu żadnych korzyści, gdyż sam w sobie jest doskonały i niczego nie potrzebuje. Z tego samego powodu Bóg stworzył każdego z nas, ponieważ nas kocha i ponieważ chce nam ofiarować życie wieczne, sam niczego nie potrzebując. Dziękujemy za to wszystko. Bardzo Was zachęcam też do takiej osobistej chwili wdzięczności. Być może czasami jest tak, że wiele darów jest dla nas niewidocznych. Potrzebujemy takich rocznicowych przeżyć, żeby się do nich dokopać, żeby wypowiedzieć wobec nich nasze chwała, nasze dziękuję. Kiedyś widziałem taki reportaż w jednej z telewizji. Opowiadał o człowieku, który zamieszkał pod jednym z drzew w Barcelonie, Afrykańczyk. I bardzo była piękna rozmowa dziennikarza, który podszedł do tego człowieka i mówi: po coś ty tu przyjechał? Przecież ty nic nie masz. I genialne było zdziwienie tego, tego Afrykańczyka, który rozszerzył swoje wielkie oczy i mówi: jak to ja nic nie mam? Popatrz, w Afryce, w mojej wiosce, w której mieszkałem, w Sudanie, nie ma studni. Żeby zdobyć trochę wody, musiałem chodzić pięć kilometrów. Ta studnia pięć kilometrów już też wyschła i teraz moja matka i moi bracia muszą chodzić dziesięć kilometrów, żeby przynieść trochę wody. A pięć kroków od tego drzewa, pod którym mieszkam i które cię tak dziwi, jest fontanna. I ona jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez cały rok, bo tu jest ciągle ciepło. Ja nic nie mam, to ty nie umiesz patrzeć. Bardzo więc was zachęcam do tego, żeby umieć zobaczyć właśnie w tym, przy tej rocznicy te wszystkie fontanny, szczególnie te, które Bóg jakoś wzbudził w was w ciągu minionych trzydziestu lat. Te fontanny ludzkiego dobra, ludzkiej życzliwości, fontanny Jego łaski, która w taki czy inny sposób do nas docierała.
Taka chwila jak ta jest także okazją do tego, żeby zobaczyć to wszystko, co w naszym życiu było trudne, to, z czego być może nie jesteśmy dziś do końca zadowoleni, to, co też uważamy za jakąś naszą porażkę, za naszą biedę. Dzisiaj, mając te lata i tę wiedzę, i tę mądrość, i to doświadczenie, być może wieloma sprawami w naszym życiu, także w życiu kapłańskim, pokierowalibyśmy inaczej. To, co jest cechą tego momentu w waszym, właściwie w naszym życiu, bo chociaż, jak już powiedział ksiądz Jacek, święcenia przyjmowałem rok później niż wy, to do seminarium wstąpiłem w tym samym czasie, w tym samym kościele. To, co jest cechą tego wieku, to jest, myślę, jego realizm. Realizm, który jednak jest cnotą. Nie jesteśmy już tak pełni fantazji, jak to było na początku. Ale to właśnie człowiek, który ma w sobie realizm, może bardziej zaufać Panu Bogu. Także dlatego, że wie, że nie jest doskonały, także wie, że jakie są jego ograniczenia, jakie są jego limitacje. To jest taki moment, w którym można bardziej uczciwie i szczerze powiedzieć: tak, Panie Boże, Ty jesteś Ojcem. Ja chcę się Tobie powierzyć jak dziecko. Nie jak ktoś dziecinny, jak ktoś przemądrzały, ale właśnie jak dziecko, które doskonale zna swoje, swoje niemożliwości, które potrzebuje prowadzenia. Tak, Ty jesteś Ojcem nie tylko moim, jesteś Ojcem naszym, jesteś także Ojcem mojego brata. I to sprawia, że nie, nie, nie mogę go bezkarnie krzywdzić, nie mogę nim poniewierać, ponieważ on jest także Twoim dzieckiem, tak jak i ja. To jest przepiękne, że nawet gdybyśmy byli na Saharze albo jeszcze w jakimś bardziej odludnym miejscu, to przecież nigdy nie będziemy modlić się Ojcze mój. Zawsze jest to nasz. Zawsze jest ta świadomość, że nie jestem jedynym dzieckiem Boga. Ale to też wiedzieć to jedno, a być jakoś wewnętrznie o tym przekonanym właśnie na podstawie swoich doświadczeń to drugie. To jest też taki moment, w którym pewnie możemy bardziej uczciwie i szczerze Boga uwielbiać, bo niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje, a nie moje królestwo. To jest taki moment, kiedy wiemy, że potrafimy być okrutni, potrafimy ludzi skrzywdzić, dlatego potrzebujemy przebaczenia, ale też, że sami zostaliśmy nieraz już skrzywdzeni i jesteśmy gotowi przynajmniej spróbować także nasze krzywdy przebaczyć, krzywdy, które są naszym udziałem.
To jest też ten moment, w którym wiemy, jak bardzo jesteśmy narażeni na działanie złego i jak bardzo potrzebujemy Jego ochrony, tego, by, by On nas zabezpieczał swoją łaską. Wiemy także, że i od Boga zależą nasze osiągnięcia materialne. Ten chleb powszedni też jest nam potrzebny. Też jako dzieci zdajemy się tutaj na Niego. Realizm to jest piękna, piękna chrześcijańska cnota i piękna cnota kapłańska. Coś z tego przeczytamy w wierszu naszego brata, księdza profesora Jerzego. Bardzo ten wiersz lubię. Właściwie polubiłem go szczególnie od swojej rocznicy dwudziestej piątej święceń. Często sobie go przypominam. Właśnie taki realistyczny wiersz. Panie, jest inaczej niż być miało. Ani góry, ani morwy nie rzucają się w morze na moje słowo. Nieustannie idzie na burzę. Nieustannie czerwieni się zasępione niebo. Fale zalewają łódź, a wichry i jezioro nigdy nie są mi posłuszne. Mam kilka ryb, siedem chlebów i nieskończoną wielość głodnych do wykarmienia. Dotykałem tylekroć Twojego płaszcza, a nie jestem zdrowy. Ojciec Niebieski ma coraz mniej pracy z liczeniem moich włosów, a jestem w gorszym położeniu niż Jair, bo nie mam córki. Mam oczy, a nie widzę, mam uszy, a nie słyszę. Często też wpadam w ogień i w wodę. Moje oczy wilgotnieją nieraz, ale nie od Twojej śliny. Stąd też widzę niewyraźnie. Ani odcięta prawica, ani wyłupione oko nie uczyniły mnie lepszym. Tęsknię za Tobą. Ulituj się nade mną. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Ten realizm y, związany jest także z myśleniem o Kościele, dla którego jesteśmy. Jakżeż on bardzo się zmienił w ciągu tych trzydziestu lat. Myślę, że przeżywaliście to samo, co ja, kiedy kończyliśmy seminarium wypełnione alumnami, czy to było seminarium w Katowicach, czy w Ołtarzewie. Kiedy w dniu święceń czuliśmy na sobie oddech ludzi, którzy szczerze nas potrzebowali i od razu mogliśmy się rzucić w wir pracy.
Także bardzo od tamtej pory zmienił się Kościół. Doświadczamy tego, że zmienia się nie tylko postać świata, ale zmienia się także postać Kościoła. To przecież tuż po przyjęciu święceń pojawiły się także pierwsze bardzo silne, ostre w, w nowoczesności akcenty antyklerykalne. To wtedy przecież, pamiętam to dobrze, w, zaraz na początku kapłaństwa śpiewano: ksiądz proboszcz już się zbliża. Ile się od tamtej pory zmieniło? A jednak właśnie realizm kapłański, chrześcijański i życiowy daje nam podstawy do tego, by chociaż zmienia się postać Kościoła, być pewnym, że Kościół trwa w innej postaci, w inny sposób. Czasem potrzebuje dać inne odpowiedzi na nowe pytania. Czasem przypomnieć odpowiedzi znane od zawsze. Ale ta zmiana jakoś nas, mam nadzieję, nie przeraża. Właśnie dlatego, że u jej podstaw jest ufność. Bardzo jest piękny ten tekst dzisiaj, który czytamy z listu świętego Pawła do Koryntian. Bardzo bym chciał, żeby to była moja, żeby to była nasza relacja do Kościoła, w której jest bardzo dużo odwagi, a jednocześnie bardzo dużo pewności apostoła narodów. On przecież, kiedy pisze ten list, jest trochę zawiedziony wspólnotą, którą założył, wspólnotą chrześcijan w Koryncie. Oni poszli trochę w inną stronę, niż on mógł oczekiwać tego, gdy tam był, a nawet gdy pisał pierwszy list do Koryntian. I Paweł, dowiadując się o tym wszystkim, jest rozżalony, że oni poszli za jakimś innym, za innym Jezusem, za innym duchem, za inną Ewangelią. Myślę, że nieraz w ciągu tych minionych trzydziestu lat coś z tego przeżywaliście, jakieś rozczarowanie, może zawód ludźmi, dla których byliście gotowi wypruć serce, a oni jakby szli za innym. I Paweł przypomina im coś, co dla każdego Żyda było oczywiste, czyli coś z obrzędu zaślubin. Kiedy było wiadomo, że ona będzie jego żoną, ale jeszcze nie jest, jeszcze muszą poczekać, na razie jest narzeczoną.
I wtedy rolą ojca było to, by zachować ją w dziewictwie, aż będzie mogła spotkać się i żyć ze swoim mężem. I Paweł mówi, to jestem właśnie ja. Ja przedstawiam was Chrystusowi jako czystą dziewicę, aby On mógł was poślubić. Piękne jest to u Pawła, że chociaż to jest wspólnota przez niego założona i jest jej ojcem, to nie uważa jej za swoją własność. Zrobi dla niej wszystko, ale nie ze względu na siebie, nie ze względu na swoje racje, ale ze względu na Chrystusa, który jest jej oblubieńcem. Z jednej strony odwaga, a z drugiej spokój, łagodność i nadzieja. Coś, co jest takie ważne w posłudze księdza także dzisiaj, w naszej posłudze. Bardzo wielu jest przecież dzisiaj takich samozwańczych superapostołów, którzy próbują ludzi, tak jak mówi Paweł, zwieść, jak wąż zwiódł Ewę, przedstawiając im jakiegoś innego Jezusa, inną Ewangelię, innego ducha. Byłoby błędem, gdybyśmy na to nie reagowali, gdybyśmy wzruszali ramionami. Ale byłoby też błędem, gdybyśmy z tego powodu się na ludzi obrazili, gdybyśmy jakoś to zaakceptowali. Potrzebna jest odwaga powiedzieć, nie ma innego Jezusa, nie ma innego ducha, nie ma innej Ewangelii niż ta, którą dał nam sam Chrystus. Ale wy nie jesteście przez to przegrani, że za Nim idziecie. Ja zrobię wszystko, żeby was dla Chrystusa zdobyć. Dla Chrystusa, którego jesteście. Nie dla mnie, ale właśnie dla Niego. To y, są też moje życzenia, które chciałbym wam ofiarować w tym dniu razem z tą modlitwą. Wczoraj byłem na mszy świętej, którą odprawialiśmy razem z księżmi przeżywającymi sześćdziesiątą rocznicę święceń. Więc dokładnie połowa tego, co jeszcze raz to, co macie wy, macie z tego połowę. Więc ta droga przed wami ciągle jest długa. Częściowo pewnie będzie to droga aktywna, częściowo może mniej. Ale droga, w której nie jesteśmy sami, On nas na niej prowadzi, On nam w niej przewodzi. I ofiarowuję wam też zdanie z Pastores Dabo Vobis, dokumentu, który przecież powstał w połowie lat osiemdziesiątych, a który w wielu swoich wymiarach jest całkiem aktualny. I tam Ojciec Święty Jan Paweł drugi mówi o nas. Mówi o kapłanach w średnim wieku i powiada tak.
W rzeczywistości są oni narażeni na wiele niebezpieczeństw, typowych właśnie dla tego wieku, takich jak przesadna aktywność lub pewna rutyna w sprawowaniu posługi. Kapłan może w tym wieku dojść do przekonania, że jego osobiste doświadczenie, potwierdzone przez upływ czasu, nie musi już być konfrontowane z nikim ani z niczym. Nierzadko taki ksiądz cierpi na swego rodzaju niebezpieczną formę wewnętrznego zmęczenia, które jest oznaką rozczarowania i rezygnacji wobec trudności i niepowodzeń. Nie wiem, czy to jest charakterystyka kogoś z was, czy się w tych słowach odnajdujecie. Jeśli tak, papież mówi, lekarstwem na to jest nieustanna i wyważona rewizja swojej osobowości i swojego postępowania. Ciągłe poszukiwanie motywacji i środków do swej misji. Dzięki temu taki kapłan będzie mógł zachować ducha czujnego i zawsze otwartego na niezmienne, a przecież wciąż nowe potrzeby dzieła zbawienia, jakie stawia przed nim mężem Bożym każdy człowiek. Módlmy się o to, drodzy bracia, módlcie się o to, bracia i siostry, dla waszych księży, dla księdza proboszcza i dla wszystkich jego współbraci rocznikowych. Właśnie o to, by mieli ducha czujnego i zawsze otwartego, by ciągle w każdej sytuacji okazywali się mężami Bożymi. A kiedyś, gdy staną już przed tronem Bożym, by mogli Chrystusowi oddać Jego kapłaństwo, które trzydzieści lat temu im powierzył, z nadzieją, że zachowają je jak najmniej zniszczone. Módlmy się o ducha realizmu i pokory. Tak jak muzyka nie jest z fortepianu, choć fortepian jest potrzebny, żeby muzyka zabrzmiała, tak kapłaństwo, którym od trzydziestu lat posługujecie, nie jest wasze, ale wy jesteście potrzebni do tego, by Chrystus, kapłan, mógł działać dla swojego ludu. Za to, co już zrobiliście, za wszystkie piękne dźwięki, które wygraliście. Bardzo wam dziękuję. Szczególnie za te, po których nie było aplauzu, bo ludzie nie zobaczyli, jak piękna jest to muzyka. Grajcie dalej na Jego chwałę. Amen.